Chcemy kilka słów powiedzieć o zmianach, jakie proponujemy do programu Mieszkanie dla Młodych. Jak Państwo wiecie, program Rodzina na swoim wygasa. Skorzystało z niego blisko 190 tysięcy chętnych i teraz mamy przed sobą otwarcie nowego programu. Ten program został przedstawiony przez ministra Sławomira Nowaka, a my w dyskusjach naszych parlamentarnych, wewnętrznych razem z Polskim Stronnictwem Ludowym stwierdziliśmy, że ten program i w uzgodnieniu także z rządem, że ten program należy poszerzyć tak, aby był on także istotny i skuteczny dla dodatkowej grupy młodych ludzi. I tu oddaję już głos panu przewodniczącemu Buremu.
Drodzy Państwo, dzisiaj to jest bardzo ważne wydarzenie, bo mamy wspólne uzgodnienie dwóch klubów parlamentarnych, żeby projekt rządowy poszerzyć jednak o bardzo dużą, solidną grupę młodych ludzi, którzy mogliby skorzystać z tego programu dla młodych małżeństw, dla młodych osób, które chcą mieć własny dom. Ale to nie tylko dom, nie tylko swoje M4 w bloku, nie tylko w wielkim mieście, tam gdzie jest budownictwo deweloperskie czy spółdzielcze, ale także chcemy, żeby dać dużą szansę ludziom młodym mieszkających na wsi, w małych miasteczkach, miastach, jeśli chodzi o budownictwo jednorodzinne. Uważamy wspólnie, że jest to dzisiaj w dobie kryzysu bardzo ważny problem i potrzeba, żeby właśnie ludziom młodym, którzy często budują dom jednorodzinny systemem gospodarczym, stworzyć taką możliwość także i otworzyć duże możliwości w najbliższych latach inwestowania, budowania własnego domu rodzinnego, bo w ostatnich latach poprzedni program dawał taką możliwość także właśnie na inwestycje, na budowę domów jednorodzinnych. Dlatego też wspólnie będziemy w tym tygodniu na podkomisji, komisji proponować rozszerzenie tego programu Mieszkanie dla Młodych właśnie o budownictwo jednorodzinne do 100 metrów kwadratowych budownictwo jednorodzinne. Chcemy przez to zwiększyć ten program być może nawet razy dwa. Taka jest nasza intencja i taki jest nasz sens. Mamy uzgodnienie także wspólne z rządem, z ministrem Nowakiem, że jeśli ta propozycja byłaby tak zrealizowana, to będzie także opinia pozytywna na ten temat ministra Nowaka i rządu Rzeczpospolitej. Wydaje nam się, że w tym okresie, gdzie bardzo istotne jest każde miejsce pracy, bardzo istotne jest budowanie dzisiaj w środowisku także małych miasteczek i wsi, domów jednorodzinnych, które w dużej mierze także są skierowane na właśnie polskie materiały budowlane, na polską wytwórczość, że może to w sposób bardzo aktywny i bardzo dobry także troszkę zmobilizować ten sektor budownictwa i sprawić, że te przychody przy okazji także podatkowe, budżetowe będą większe, a zaletą największą będzie to, że Ileś tysięcy młodych ludzi będzie mogło mieć swój dom jednorodzinny, będzie mógł ten program rzeczywiście w sposób bardzo aktywny wpływać na decyzje młodych ludzi, na ich inwestycje, na ich miejsca pracy, na ich zachowania. Ale także pamiętajmy o tym, że socjologowie ostatnio pokazali takie badanie, gdzie pokazują, iż w najbliższych 10 latach około 2 milionów Polaków z miast zamierza przeprowadzić się do środowisk mniejszych, gmin i wsi. To jest także ukłon pod te osoby, które być może mają takie pomysły i takie projekty, żeby wesprzeć ich starania właśnie o swoje własne mieszkanie. W kwestiach szczegółowych pani posłanka i pan poseł będą odpowiadać na pytania szczegółowe państwa, ale chcę powiedzieć też jeszcze jedną ważną rzecz, że chcemy, taki jest nasz cel, żeby w tym tygodniu pracę w komisji nad tą ustawą zakończyć. Jest taka nasza szczera intencja. Jest duża szansa, że do końca tego miesiąca, po wakacjach już Sejm mógłby już tą ustawę przyjąć w trakcie swoich prac.
Są z nami pani poseł Bukiewicz, pan poseł Dąbrowski. Bardzo proszę panią Bożenę Bukiewicz teraz o zabranie głosu, a potem pana posła.
Witam serdecznie wszystkich Państwa. Proszę Państwa, narzuciliśmy sobie bardzo duże tempo prac. Dzisiaj jest druga podkomisja do tej ustawy. Jutro jest trzecia, pojutrze czwarta. Także chcielibyśmy pod koniec sierpnia zdać sprawozdanie podkomisjom Infrastruktury i Finansów, tak żeby zakończyć już procedowanie nad tą ustawą. Ja tylko powiem o najważniejszych założeniach tej ustawy. Ustawa Mieszkanie dla Młodych wpisuje się w program rządu Platformy Obywatelskiej i PSL-u. Rokiem rodziny nazwała ten rok, dlatego wpisuje się w program dla rodziny. Jak wiecie Państwo, rodzina na swoim już się skończyła i mieszkanie dla młodych jest bardzo ważnym instrumentem, dzięki któremu młodzi ludzie będą mogli pozyskać własne pierwsze mieszkanie. Jakie są warunki, które muszą spełnić młodzi ludzie, chcąc korzystać z pomocy państwa? To jest przede wszystkim wiek 35 lat. Dotyczy to singli, a także dotyczy to związków małżeńskich, w których jeden z małżonków spełnia ten warunek. Drugi warunek to jest nie posiadać dotychczas, czyli dla tych, którzy nigdy nie posiadali w swoim życiu żadnego mieszkania ani domku jednorodzinnego, czy też części, byli udziałowcami w częściach danego mieszkania czy domku jednorodzinnym. Trzecie to jest zaciągnięcie kredytu na minimum 50%, ponieważ wychodzimy z założenia, że jeżeli kogoś stać na to, żeby mniejszy kredyt wziąć, to stać go też na to, żeby samemu sobie kupić mieszkanie czy też wybudować dom.
Następny to jest kredyt musi być co najmniej na 15 lat, w rozwinięciu tego samego dotyczy. Przez 5 lat nie można tego mieszkania ani zbyć, ani wynająć, ani przeznaczyć na inne cele, jak mieszkalne dla siebie i swojej rodziny. Dla małżeństw, które są bezdzietne, ewentualnie dla singli, którzy nie posiadają dzieci, pomoc państwa w tym programie Mieszkanie dla Młodych będzie wynosiła 10% wartości mieszkania, 50 metrów wartości mieszkania, przy założeniu, że mieszkanie nie może być większe jak 75 metrów kwadratowych. Jeżeli chodzi o osoby z dzieckiem, jednym czy dwojgiem, to pomoc państwa będzie wynosiła 15%. Jeżeli w ciągu 5 lat od momentu zamieszkania w nowym mieszkaniu czy domku jednorodzinnym, bo rozszerzamy o domki jednorodzinne, urodzi się trzecie lub następne dziecko, pomoc państwa będzie jeszcze większa o następne 5%, czyli w sumie proszę zwrócić uwagę na to, że młodzi ludzie mogą uzyskać maksymalnie 20% wartości 50 metrów mieszkania. To jest bardzo dużo, uważam, i najważniejsze jest też to, że młody człowiek, chcąc kupić nowe mieszkanie czy dom, największy problem ma z czym? Z uzyskaniem pieniążków na wkład własny. I ta pomoc będzie pomocą do wkładu własnego, czyli jednorazowo państwo z Funduszu Dopłat poprzez Bank Gospodarstwa Krajowego będzie dopłacał do wkładu własnego. Jeżeli chodzi o to następne dziecko, jak się urodzi i te 5% dodatkowego wsparcia związanego z trzecim i następnym dzieckiem, to będzie to nie do wkładu własnego, tylko oczywiście kwota, która będzie zmniejszała dług zaciągnięty w banku. Jeszcze co jest bardzo ważne, to to, że my wspólnie z kolegami z PSL-u ustaliliśmy, że właśnie nie tylko mieszkania, bo mieszkania są budowane w dużych ośrodkach, w małych ośrodkach nie ma firm, które mogłyby budować mieszkania wielorodzinne. A jak Państwo wiecie, na wsiach ludzie się budują, na swoich małych znaczy na swoim terenie budują małe domki. Domki nie są duże, dlatego też wiemy, że potrzeba taka jest budowania domków jednorodzinnych na wsiach i w małych miasteczkach. Wyszliśmy tutaj naprzeciw, ażeby rozszerzyć krąg osób, które mogą skorzystać z programu Mieszkanie dla Młodych. I rozwiązanie proponujemy takie, że jeżeli ktoś kupuje mieszkanie, znaczy przepraszam, jeżeli ktoś kupuje domek jednorodzinny, to wtedy my dopłacamy do 50 metrów kwadratowych tego domku, tak jak przy mieszkaniu. Warunkiem obligo jest to, żeby domek był maksymalnie 100-metrowy, to znaczy 100 metrów powierzchni użytkowej. Jeżeli chodzi o domy budowane w systemie gospodarczym, to tutaj trudno było nam rozwiązać ten problem.
I postanowiliśmy, że w tym wypadku te rodziny, te osoby budujące dom w systemie gospodarczym będą mogły skorzystać w dalszym ciągu z tak zwanego odpisu VAT-u, ponieważ od 1 stycznia 2014 roku z tego odpisu inni Polacy nie będą mogli korzystać. W związku z tym zostawiamy możliwość skorzystania z odpisu VAT-u tylko dla tych, którzy będą budowali domy w systemie gospodarczym i korzystający z tego programu Mieszkanie dla Młodych. Fundusz dopłat będzie zasilony właśnie dzięki temu, że od 1 stycznia 2014 roku nie będziemy już mogli odpisać sobie VAT-u. Jeszcze jedna <laughs> poprawka, którą żeśmy wnieśli, bardzo ważna, a mianowicie chcemy zwiększyć limit ograniczony przez rząd, który jest tutaj autorem tej ustawy, a mianowicie w pierwszym roku zostawiamy tą kwotę 600 milionów. W następnym roku, w 2015, chcemy zwiększyć o 100 milionów, czyli z 615 na 715 i tak do końca 2018 roku o 600 milionów, czyli summa summarum w funduszu dopłat znajdzie się 3 miliardy 627 milionów złotych na program Mieszkanie dla Młodych. Uważam, że ten gest w dobie problemów, jakie mają wszystkie kraje europejskie, jest bardzo dobrym i świadczącym o tym, że rząd Platformy Obywatelskiej i PSL-u dba o ludzi młodych i chce im pomóc. Dziękuję bardzo.
Pan poseł Dąbrowski, proszę bardzo.
Ja już <clears throat> podsumowując, powiem tylko tyle, że zależy nam bardzo na tym, aby ten projekt wszedł jak najszybciej w życie, dlatego tak intensywne prace komisji. Cieszymy się również, że zarówno na komisji, jak i w klubie naszym gościem był minister Styczeń i że udało nam się go przekonać do tego, aby do programu weszły również domki jednorodzinne, zarówno te kupowane czy budowane przez firmy deweloperskie, jak również te budowane systemem gospodarczym. Liczymy na to, że to będzie duże wsparcie dla młodych ludzi, ale też taki impuls pobudzający polską gospodarkę.